Co pan na takim spotkaniu, jak pewnie jednym z ostatnich, co chciał pan, nie wiem, premierowi powiedzieć?
Rozpłaczę się, rozpłaczę się, wezmę ze sobą konstytucję, będę łkał. W, zaśpiewamy razem ta ostatnia niedziela, w, dzisiaj się rozstajemy. Na pewno znajdziemy jakąś formę wyrazu artystycznego, ale wie pan, pyta mnie pan, co będzie po mojej śmierci.
Ale nie wiem, Trybunał Konstytucyjny na przykład.
Ja jeszcze nie umarłem i nawet jeżeli nie będę liderem partii, to zdaje się, że będę miał coś do powiedzenia.
Jakie ma pan plany?
Słuchajcie, bycie wicemarszałkiem Sejmu to zaszczyt i naprawdę niezwykle odpowiedzialne zajęcie. Jest się w samym centrum procesów politycznych, które tutaj w tym kraju są. W, i odpowiedzialności. Mam okręg wyborczy, do którego chcę dużo częściej zaglądać niż do tej pory. I mam też parę pomysłów związanych z taką działalnością, z której przyszedłem, bardziej społeczną, bardziej obywatelską, bardziej dobroczynną, które już za długo były zaparkowane w mojej głowie w innym miejscu niż powinny i dzisiaj czuję to z całą mocą. Ja jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia, także jeżeli pyta mnie pan, czy istnieje moje życie po śmierci, to z dużym prawdopodobieństwem zakładam, że istnieje.
Subskrybuj po więcej.